Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy kontynuować pracę przy tym budynku. To jest domek z poddaszem i to będzie nowy projekt, który chciałbym, aby był na naszej stronie. Wczoraj zrobiliśmy sobie wszystkie ściany zewnętrzne. To macie w poprzednim odcinku. Link macie oczywiście tutaj pod spodem w opisie. A dzisiaj zajmiemy się dalszymi pracami. Wstawimy okna. Zakończyliśmy na oknach i wstawimy sobie teraz wszędzie okna i będziemy dalej modelować ten budynek. Zobaczymy, co wyjdzie z tego naszego projektu. Zachęcam Was do komentowania. Pod ostatnim filmem nie napisaliście żadnego komentarzu. Widocznie albo Wam się podoba taki projekt bez żadnych zmian, nie macie żadnych uwag, ewentualnie za mało osób go obejrzało. Także zachęcam gorąco do komentowania, a my bierzemy się za robotę. Wstawmy sobie okna. Ok. W pokoju jedno okno, w łazience drugie okno, kotłownia trzecie okno, w salonie mamy i teraz jeszcze w kuchni. O, to jest właśnie ciekawe pytanie. Czy uważacie, że jedno okno w kuchni takie tutaj na wprost jest dobrym rozwiązaniem, czy wolelibyście tutaj na przykład takie okno narożne mieć? No, jestem ciekaw Waszej opinii. W zależności ile będzie komentarzy, oczywiście tak zrobimy, że wstawimy okno takie, jak będziecie chcieli, czyli albo narożne, albo zwykłe takie tutaj jedno okienko w kuchni. Dobra, mamy okienka, mamy wszędzie. Raz, dwa, trzy, ok, dobra. Kotłownia, byśmy musieli zmienić rozmiar okna, damy je na 90, bo to jest za duże. W kotłowni takie duże okno jest niepotrzebne. Toaleta również, zrobimy sobie 90, ok. Tu jeśli chodzi o pokój, ja sam osobiście preferuję okna o takiego wymiaru. Spójrzcie, 180. I to są dobre okna, które fajnie doświetlają całe pomieszczenie. Czyli mamy tak, kotłownię 90, toaleta z łazienką lub toaleta, w zależności co będziecie chcieli z tego zrobić, 90 i pokój tutaj 180 okienko. Oczywiście można zrobić mniejsze. Zazwyczaj wygląda to w ten sposób, że klient sam decyduje, jakie chce mieć okno, czy chce mieć większe, mniejsze. Na razie usytuujemy je mniej więcej w środkowej części. Później rozstawimy tutaj meble. O, to jest też fajny temat. Kilka komentarzy wcześniej, jak żeśmy robili inne projekty, Mówiły osoby, że to są meble, no to był hejt, nie komentarze. To osoby, powinniście meble wstawiać typu wymiaru właściwego, a nie pomniejszać. Ja Wam później pokażę, że meble, które wstawiamy, są wymiaru takiego, jak być powinny, a nie pomniejszone, aby ten projekt zupełnie inaczej wyglądał. Wstawiamy takie meble, jakie mają rzeczywiście wymiary. Nic nie zmieniamy, nic nie kombinujemy. Dobra, czyli tak, skończyliśmy na tym oknie. Wyjście na taras. Tutaj będzie jadalnia, prawdopodobnie tutaj, tutaj. Można postawić stół jadalniany. Wypoczynek, ściana TV. I to powinno być dosyć duże okno. Byśmy musieli sobie zwiększyć. Damy je na 250. I to jest takie, mi się wydaje, że dobre okno tarasowe. Oczywiście teraz nie będę go określał jako okno tarasowe, bo to dopiero później, ale teraz żebyście mogli zobaczyć. Słuchajcie, teraz takie okno tarasowe, ono zazwyczaj to jest HS albo PSK lub coś podobnego. W większości HS, czyli takie przesuwne w jedną lub w drugą stronę, które się przesuwa od środka do połowy, także nie nachodzi tutaj na tą część. I tu lub tu, w zależności gdzie będziecie mieli wypoczynek, warto też pamiętać o takim czymś, że załóżmy, gdybyście postawili okno w ten sposób, takie narożne, no to tutaj jak postawicie, załóżmy, narożnik lub jakiś wypoczynek, zasłoni Wam całe okno, więc warto się zastanowić, gdzie to okno być powinno. I to też jest dobra dla Was sugestia, jeżeli macie projekty od nas, no to nie musicie tak naprawdę stawiać tego okna w tym miejscu, gdzie jest zaprojektowane. Wy oczywiście możecie sobie je przesunąć we właściwe miejsce, tak jak Wam pasuje. Czyli na etapie adaptacji projektant takie okno może Wam przesunąć w prawo lub w lewo. To wszystko zależy od Was. My zostawimy sobie to wstępnie na 180. Dużo. Może troszeczkę dużo. 150, jak to wygląda. Tutaj 110. Załóżmy, że przyjdzie tutaj szafka TV, jakaś firanka, która musi to zasłonić. I mi się wydaje, że takie 160 tutaj będzie dobrym rozwiązaniem. Fajnie by było, gdyby to było z jednej i z drugiej strony tak samo, chociaż bardzo by było bardziej podobnie. Może wtedy ładnie ten domek wyglądać z tyłu na elewacji. Elegancko. Zobaczmy, czy to ładnie nam wyjdzie. Mamy 183 z tamtej strony i tutaj byśmy dali tyle samo. Ok, mamy tutaj 86, więc tutaj w tym pokoju zmieści się na pewno łóżko. Czy z tej strony nie będzie tutaj żadnej kolizji. Prawdopodobnie tutaj moglibyśmy szafę wstawić. 59 to jest za mały wymiar, więc przesuniemy sobie drzwi na bok.
Zostawimy jakieś 70 cm, więc praktycznie każda szafa pod zabudowę tutaj się zmieści. Nie będzie też kolizji z tym oknem. Oczywiście to okno też również możecie sobie przesunąć. Ja wstępnie tak ustawiam. Za chwilę to się wszystko na pewno może pozmieniać, ale wydaje mi się, że fajnie by było, gdyby z tyłu dwa okna były tak samo. Ewentualnie można by było delikatnie do 160, załóżmy 8 przesunąć. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. 168. Ok, nawet fajnie będzie ta elewacja z tyłu się prezentowała przy takim rozkładzie okien. Dobra, 250. To jest takie, nazwijmy to takim standardem przy oknach HS 240, 230, 250. Zazwyczaj są takie okna montowane. Oczywiście możecie zrobić tutaj większe okno. No i teraz okno w jadalni. Fajnie by wyglądało, gdyby takie okno było do samego poziomu 0, czyli do posadzki i od posadzki do 2,30. To też sobie później już na wizualizacji zobaczymy, jak będzie ładnie wyglądało. I je zrobimy na 2 metry. Fajne takie okno w jadalni dwumetrowe. Tutaj załóżmy sobie stoi stół. Macie piękne okno do samej posadzki. Może to wyglądać naprawdę fajnie. W 100 na 600 chyba tak właśnie jest zrobione, że jest do samej posadzki i to ładnie wygląda. Ok. No i okienko w kuchni bezwzględnie musi być, doświetlać na ładnie całą kuchnię. I teraz spójrzmy jeszcze tak, czy tak naprawdę wyjdzie nam to, bo mamy tutaj tak, moi drodzy, mamy 62, tutaj mamy 61. Ok. I to by się zgadzało z tego względu, że tak, przyjdą, załóżmy szafki. Szafki wiszące górne są mniejsze, one są na około 37 cm, 35 w zależności, więc tutaj wszystko będzie pasowało, żadna szafka nie będzie miała kolizji, ale jeżeli byśmy mieli tutaj na przykład lodówkę, no to ta lodówka już się nie zmieści, ta zabudowa, załóżmy całą taką ścianę, czy tą, tą, czy tą, tutaj byśmy chcieli zabudować meblami, no to meble kuchenne mają wtedy 70, chyba 1,72 cm w całej zabudowie z lodówką, więc tutaj to okno by musiało być delikatnie przesunięte lub zmniejszone do 160. 160, ok. I tu już robi się lepszy wymiar, 160, 78, 66. Spróbujmy na 170 okienko zrobić.
Ok, mamy 61, wystarczy. Z jednej i z drugiej strony 73. No tu jest troszeczkę tak na styku. Dobra, zrobimy z powrotem na 160. Widzicie, jest wiele niuansów, o których trzeba pamiętać, jak się coś projektuje, no bo każdy wymiar coś będzie później nam wskazywał, czy na przykład tutaj wejdzie nam zabudowa kuchenna, czy z tej strony, no to będziemy musieli po prostu to okno sobie przesunąć. Na etapie budowy oczywiście to można sobie szybko zmienić, jak budujecie dom, zaczynacie murowanie, ale jeżeli będziecie już mieli postawiony gotowy budynek, no to ciężko będzie Wam po prostu takie okienko przestawiać. Lepiej to zrobić właśnie na etapie już samego projektowania, a następnie na etapie murowania i macie już pewność, że ta kuchnia będzie wyglądała tak, jak właśnie Wy byście chcieli, a nie tak, jak Wy jesteście do tego już później zmuszeni. Dobra, my zostawiamy sobie wstępnie to w ten sposób. 160 okno w kuchni, 76 zostaje nam tutaj na zabudowę. Oczywiście ta zabudowa może też tutaj tak być zrobiona całkowicie, kuchenna. W jednym z materiałów na grupie pokazywałem Wam zdjęcia właśnie naszego klienta, gdzie ma całą taką zrobioną zabudowę i z tej zabudowy kuchennej wchodzi sobie właśnie do spiżarki tutaj. To jest całe takie wejście jest zabudowane, tego wcale nie widać, że tutaj jest spiżarka. Dobra, tutaj nam się wszystko zgadza, 160 w kuchni. Czy to okno zostanie w tym miejscu? To jeszcze sobie ustalimy, jak ustawimy tutaj całą kuchnię. To jest ok. Dobra, to mamy drzwi 70, tu jest w porządku. I teraz drzwi do łazienki jeszcze, czy są w poprawnym miejscu. Gdzieś na pewno będzie jakiś kibelek i na pewno jakiś zlew. Teraz pytanie, czy w takiej zabudowie będzie stała też pralka, bo jeśli będzie stała pralka, to zakładając, że tu stawiamy pralkę przykładowo, no to musimy to sobie troszeczkę przesunąć, żeby nam się ta pralka, załóżmy, tutaj zmieściła na spokojnie, ale nie można za daleko przestawić drzwi, żeby znowu zlew, który będzie tutaj z tej strony, to w późniejszym czasie Wam pokażę, żeby nam nie wystawał na przykład poza obręb tutaj drzwi. Przykładowo otwieramy sobie drzwi i od razu wchodzimy i mamy kolizję tutaj ze zlewem. Także to warto sobie też wziąć pod uwagę. Oczywiście zlewy mogą być różne, mniejsze, większe, ale trzeba o takich rzeczach pamiętać, żeby przykładowo nie zrobić w ten sposób, bo tutaj nie dość, że zamiast tylko pralki będziemy mogli zmieścić kabinę, ale z tej strony już tutaj zaraz przy samych drzwiach nic nie wstawimy. Także o takich rzeczach również pamiętajcie, jak będziecie robili swoje jakieś korekty do projektów. Zostawię to, moi drodzy, o, w takim wymiarze. 65, 39 wstępnie. Później ustawimy pralkę.
Umeblujemy po prostu tą łazienkę, tą toaletkę tutaj i będziemy myśleli, czy wszystko jest poprawnie. Ok. Tu żeśmy w ostatnim odcinku rozmawiali, że tu jest w porządku. 70, tu starczy na szafę. Możemy delikatnie te drzwi przesunąć do tego samego wymiaru. Ok, w porządku. Tu wchodzi szafa, tu się wszystko zgadza, wiatrołap. No i teraz pytanie, czy te drzwi są tutaj dobrze ustawione. W sumie wiecie co, jeszcze można by było delikatnie chyba zmniejszyć. Tutaj nie. Nie, to zostawię jednak. Nie będę tutaj zmieniał tej łazienki. Kotłownia jest wystarczająca. 4,6 metra to jest w zupełności wystarczająca kotłownia. I teraz pytanie jeszcze, czy to okno nie przestawić delikatnie tutaj. Na przykład tak. Tu może stanąć sobie swobodnie piec, jakikolwiek, czy pompa przy tej ścianie, przy tej ścianie, tutaj wszędzie się zmieści, tutaj również. Tutaj można by było również to delikatnie przesunąć. Załóżmy na... Tu możemy zrobić na dużo, raczej zmniejszyć ten wymiar z tego względu, że tu będzie blisko okno, więc tu i tak nigdy nic nie będzie stało. Ok, mi się wydaje, że tak jest w porządku, czyli 20 cm tutaj do drzwi, okno przesuwamy i mamy tak naprawdę tylko ten jeden taki narożnik, który mógłby być niewykorzystany, a tą całą przestrzeń możemy sobie wygospodarować w kotłowni na maksa, czyli tu postawimy, jakkolwiek by piec nie miał stanąć, czy pompa stanie tutaj, na całej tej ścianie, na całej tej ścianie i nawet tutaj. Także to mi się wydaje, rozwiązanie będzie najlepsze. Jeśli się nie zgadzacie, to oczywiście napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie, ale mi się wydaje, że to jest w porządku i tak mogłoby zostać. Druga sprawa, że na przykład często są stawiane szafki elektryczne właśnie w tym miejscu, tutaj od strony właśnie wiatrołapu i to też nam pójdzie na plus z tego względu, że te drzwi przesuwamy do tej części, a tutaj mamy miejsce na szafkę elektryczną. Jeszcze zależy, czym będzie grzany dom, bo zazwyczaj my projektujemy gaz, więc jeżeli tu jest źródło ciepła, jest piec gazowy, no to tutaj skrzynka elektryczna być nie powinna i powinna być z tej strony, ale jeżeli tutaj będzie na przykład stała pompa ciepła, to już tutaj na tej stronie wewnętrznej oczywiście taka skrzynka elektryczna być może. Dobra, mi się wydaje, że wstępnie ten budynek mamy przygotowany. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie.
Mam nadzieję, że dzisiaj chyba starczy tego rozmawiania na temat tego projektu. Wstępnie żeśmy coś już ustalili. Mamy 160 w kuchni. Dajcie znać, co robimy z tą 160. Czy tak zostaje, czy powiększamy i przesuwamy delikatnie w tą stronę, aby tutaj weszły na przykład meble pod zabudowę, czy odwrotnie, przesuwamy sobie to okno w tą stronę, a tutaj przyjdzie cała zabudowa z meblami. Raczej nie, bo to by było niewygodne, ale oczywiście wysłucham Waszych sugestii. I jeszcze jedno pytanie, co robimy z tym oknem narożnym? Czy stawiamy okno narożne? Tutaj załóżmy tu na 150, tutaj na 150, czy nawet troszeczkę większe w tą stronę. Jestem ciekaw Waszej opinii. Na dzisiaj to starczy. Jutro będziemy układali tutaj sobie wszędzie mebelki, kuchnię, powstawiamy jakieś szafy, zobaczymy, czy to wszystko się zgadza z wymiarami, czy meble pasują, ile zostaje nam miejsca na poruszanie się. Jeśli będzie to wszystko się spinało w jedną całość, zamkniemy temat parteru i przejdziemy sobie na poddasze. Zrobimy już sobie tutaj osobny projekt i wtedy Wam pokażę, dlaczego warto na przykład w takim miejscu usytuować klatkę, nie gdzie indziej, jak zrobić ciągi. Przykładowo, jeżeli tu jest toaleta, to gdzie tą toaletę u góry postawić. Tak jak widzicie, jest tutaj toaleta, no to na piętrze nie za bardzo jest, żeby ta toaleta stała tutaj. Będzie to duży konflikt, ale to zrobimy w kolejnym odcinku. Dobra, ja mam nadzieję, że ten odcinek Wam coś pomógł, coś podpowiedziałem. Oczywiście zapraszam Was wszystkich do wysyłania swoich projektów. W opisie tego filmu zostawiam Wam całe wytyczne do naszej zabawy, do naszego konkursu, jak możecie zaprojektować swój własny dom indywidualnie, a my może wykonamy taki projekt właśnie dla Was. Ja się z Wami dzisiaj żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Na razie, cześć.